Prawdziwy thriller. Zanim przejdę do historii, poświęcę kilka chwil na przedstawienie Wam pewnej książki. Wykorzystam współpracę reklamową, na którą zgodziłam się z przyjemnością, na to, by przez kilka minut wstrzymać czujność bezlitosnego algorytmu, który na pewno w mojej dzisiejszej mrocznej opowieści spróbuje odnaleźć niebezpieczne wątki. American Psycho, trzecia powieść Breta Eastona Ellisa, wydana w 1991 roku, swego czasu wywołała sporo zamieszania. Historia bezwzględnego japi Patricka Batemana, pracującego z sukcesem na Wall Street, zapadła czytelnikom w pamięć dzięki niezwykłemu językowi opowieści. Autor w żaden sposób nie maskował okrucieństwa głównego bohatera, który wieczorami i nocami przeistaczał się w seryjnego mordercę. Skandal do tego stopnia dał w kość wydawcy, wielkiemu domowi wydawniczemu Simon & Schuster, że zrezygnował on z publikowania książki. Powieść jednak niosła się już na fali zgorszenia i zaciekawienia, którą podgrzał do czerwoności film na jej podstawie z pamiętną rolą Christiana Bale'a. Kontrowersja to zdaje się drugie imię autora American Psycho. Właśnie wyszła jego kolejna książka pod tytułem Strzępy. Pierwsza powieść Ellisa po 13-letniej przerwie. Zapewniam was, że język pozostał bez zmian. Ellis nie bierze jeńców, co bardzo mi się podoba. Nie owija w bawełnę, gdy opisuje życie rozpuszczonych nastolatków z elitarnej szkoły w Los Angeles, w których świat wkracza seryjny morderca. To prawdziwa powieść grozy, gotycki thriller, w którym beztroska nastoletnich bohaterów zostaje zderzona z bolesną prawdą o życiu i śmierci. Trawler, powieściowy morderca, stosuje bardzo specyficzny modus operandi. Wytypowana przez niego ofiara jest w przedziwny sposób informowana o tym, jaki spotka ją los. Przestawione meble w domu to zaledwie jeden z pierwszych niepokojących sygnałów, które powinny rozbudzić czujność nastoletnich bohaterów. Ellis na 700 stronach snuje historię młodych ludzi nieprzygotowanych na poznanie realnego horroru. Z drugiej strony pokazuje detale zbrodni, które nawet zagorzałych fanów true crime, takich jak ja, mogą wprowadzić w konsternację i poruszyć różne czułe struny.
Polecam wam Strzępy Ellisa. Dla siebie, na prezent mikołajkowy czy gwiazdkowy. To nie będzie łatwa lektura, uprzedzam. Ale czy wy, moi drodzy słuchacze, nie jesteście już przyzwyczajeni do niełatwych treści? A propos, przed wami teraz już prawdziwy thriller. Tego określenia nie używam na darmo. Przekonacie się niebawem, jaki związek ma przebój Michaela Jacksona z serią zbrodni. Dziś historia dwóch kumpli, których wspólne zainteresowania doprowadziły do powstania morderczego duetu. Ich przyjaźń mogła przetrwać do końca ich dni. Na szczęście tak się nie stało. W warunkach więziennych już nie tak łatwo o podtrzymywanie długich relacji i dozgonną wierność. Przez 4 lata londyńska policja ścigała sprawców brutalnych napaści i morderstw. Jak się okazało po latach, sprawcami byli wspomniani dwaj koledzy ze szkolnego podwórka. John Francis Duffy i David Mulcahy wspólnie atakowali swoje ofiary na stacjach kolejowych w południowej Anglii w latach 80. Mulcahy, rocznik 1959 i Duffy, rocznik 1958, byli przyjaciółmi od dziecka. Obaj mają irlandzkie korzenie i pochodzą z robotniczych rodzin. Poznali się w szkole Haverstock w północnym Londynie. Obaj zostali z tej szkoły wyrzuceni za swoje okrucieństwo, z którego czerpali ewidentną satysfakcję i radość. Uważa się, że 1 lipca 1982 roku doszło do pierwszego znanego gwałtu przy stacji kolejowej Hampstead Heath. Kobieta została napadnięta przez dwóch młodych mężczyzn. Przez rok od tamtej chwili doszło do kolejnych 18 napaści. Dochodziło do nich nocą w ciemnych, odludnych miejscach, w pobliżu stacji kolejowych w północnym Londynie, w Hampstead, Barnes, ale też w innych miejscach w okolicy. Ataki ustały po 12 miesiącach. Policjanci ustalą później, że miało to związek z rozstaniem Duffy'ego z żoną, do którego wtedy doszło. Sprawcy, rozzuchwaleni bezkarnością, atakowali ponownie w kolejnych latach od początku 1984 roku. Pewnej nocy w 1985 roku w Hendon zgwałcili aż 3 kobiety.
Policyjna operacja Hart była śledztwem w sprawie serii napaści. Poszkodowane opisywały napastnika jako niewysokiego mężczyznę o rudych włosach. Towarzyszył mu zwykle drugi, również młody i wyższy od niego mężczyzna. Badania krwi, którymi wówczas posługiwano się w poszukiwaniach sprawców, były jeszcze zbyt niedoskonałe, by wskazać konkretną osobę, tak jak można to zrobić po przebadaniu DNA zostawionego na miejscu zbrodni. Policja utknęła w martwym punkcie. Tymczasem sprawcom przestały wystarczać napaści seksualne. Wieczorem 29 grudnia 1985 roku została napadnięta 19-letnia Alison Day. Jechała na spotkanie ze swoim chłopakiem. Umówili się niedaleko miejsca jego pracy, na terenie opuszczonego centrum handlowego w pobliżu stacji Hackney Wick. Miała mu towarzyszyć przy pracy po godzinach w drukarni. Młoda kobieta nie wiedziała, że jej oprawcy tej nocy wybrali się na polowanie. Byli już na kilku stacjach. Trafili w końcu na Hackney Wick. Dostrzegli ją, gdy wysiadała z pociągu. Dziewczyna pomyliła drogę i niestety spotkała na ścieżce obu mężczyzn. Duffy wyciągnął nóż. Pod groźbą jego użycia dwaj napastnicy wielokrotnie zgwałcili dziewczynę. Przeprowadzili ją potem przez tory na moście kolejowym. Alison wpadła do kanału, jednak przeżyła. Dopłynęła do brzegu, gdzie czekali na nią Duffy i Mulcahy. Wyciągnęli ofiarę z rzeki, zakneblowali, związali, zabrali na odludzie i udusili kawałkiem sznurka. Alison przetrwała szaleńczą walkę o życie w wodzie, by trafić w ręce morderców. Jej zwłoki zabójcy wrzucili do rzeki Lee. Obciążyli je, wkładając do kieszeni płaszcza kostki granitowe. Mimo to ciało wypłynęło i zostało odnalezione. Leżało twarzą do ziemi, na wpół zanurzone w wodzie. Policja we wschodnim Londynie w związku z tą sprawą wszczęła osobne śledztwo nazwane Operacją Lee, choć sądzono, że zabójstwa mogli dokonać dwaj nieznani sprawcy, podejrzani już o 40 gwałtów. Gwałciciel kolejowy, jak okrzyknęły sprawcę media, z dnia na dzień stał się kolejowym mordercą. Drugą ofiarą była 15-letnia holenderska uczennica Marcie Tamboezer. Do zbrodni doszło po południu 17 kwietnia 1986 roku w West Horsley w Surrey.
Napastnicy zrzucili nastolatkę z roweru, kiedy jechała przez las niedaleko stacji kolejowej do sklepu kupić sobie słodycze. Wpadła w ich zasadzkę w drodze powrotnej. Duffy i Mulcahy obserwowali ją wcześniej. Spodziewali się, że będzie wracać tą samą drogą, dlatego w poprzek drogi rozciągnęli żyłkę wędkarską, którą przywiązali do drzew na poboczu. Zaciągnęli ją w głąb lasu, zgwałcili i udusili jej własnym paskiem. Następnie dosłownie zmasakrowali jej głowę, uderzając w nią kamieniami. Mulcahy był wściekły, że ośmieliła się na niego patrzeć po gwałtach. Masakra była dodatkową karą w jego mniemaniu za jej zuchwałość. Ciało podpalili i porzucili w lesie. Policja uruchomiła kolejną operację Bluebell. Detektyw nadinspektor Charles Farquhar, śledczy ze wschodniego Londynu, prowadził sprawę morderstwa Alison Day. To właśnie on powiązał zabójstwo dziewczyny z gwałtami przy stacjach kolejowych oraz śmiercią Holenderki. Sprawcy nic sobie nie robili z wysiłków śledczych i kontynuowali serię. 18 maja 1986 roku 29-letnia Ann Locke, szczęśliwa mężatka, sekretarka z biura lokalnej stacji telewizyjnej London Weekend Television, została uprowadzona, gdy wracała z pracy około godziny 20:30 i zabita. Mordercy przechwycili ją po wyjściu z pociągu na stacji Brookmans Park w Hertfordshire. Jej ciało w stanie silnego rozkładu znaleziono dopiero po 2 miesiącach, porzucone na polu niedaleko torów kolejowych. Jej zwłoki również próbowali podpalić. Sprawa robiła się coraz bardziej dramatyczna. Po raz pierwszy policja wyłożyła środki nie tylko na szeroko zakrojoną akcję, ale także na specjalistyczny sprzęt wykorzystujący dostępne wówczas techniki kryminalistyczne z użyciem komputerów i pierwszej wersji systemu Holmes, Home Office Large Major Inquiry System. Był to nowy system informatyczny, którego używano do badania poważnych przestępstw, takich jak seryjne morderstwa i oszustwa na dużą skalę. Podejrzanych po prawdzie było bez liku, ale policja szukała po prostu na oślep. Pierwsze poważne podejrzenie padło na Johna Duffy'ego. Pracował na kolei jako cieśla. Detektyw John Hurst zwrócił na niego uwagę jako pierwszy. Już wcześniej był notowany. Żona, z którą pozostawał w separacji, oskarżyła go o gwałt. Dla niej był to gwałt. Dla niego, który uważał się za samca alfa, gwałt był wyrazem, cytuję, naturalnego męskiego instynktu.
Przeszukano dom jego rodziców. Policja natrafiła na bardzo szczególny rodzaj sznurka, którego użyto do skrępowania drugiej ofiary. Kolejnymi poszlakami była jego znajomość systemu kolei oraz umiejętności, które wskazywały, że był w stanie własnoręcznie wykonać opaskę uciskową, której użyto do uduszenia jednej z ofiar. Przesłuchany został również jego kumpel, David Mulcahy. Niestety ofiary nie potrafiły na tym etapie rozpoznać drugiego napastnika. Wynikało to nie tylko z ich stanu psychicznego, ale przede wszystkim stosowanej formuły okazania. Procedura nakazywała ofierze gwałtu zbliżenie się do sprawcy, którego rozpoznała, i fizycznego dotknięcia go z bliska. Prawdziwa tortura, nieprawdaż? Davida puszczono wolno. Policja nic na niego nie miała. W końcu sięgnięto po nietypowe narzędzie i pomoc. Zaangażowano słynnego dzisiaj psychologa środowiskowego Davida Cantera, wykładowcę z Uniwersytetu w Surrey. Śledczy poprosili go o pomoc w schwytaniu zbrodniarza, zanim ponownie zabije. Canter pracował nad kryminalnym profilowaniem geograficznym. W Wielkiej Brytanii nie stosowano jeszcze profilowania kryminalnego, jednak sytuacja wymagała zmiany myślenia i zaangażowania nowych metod śledczych. W Stanach Zjednoczonych profilowanie raczkowało, coraz bardziej forsowane przez agentów z jednostki nauk behawioralnych FBI. Tam, gdzie dotychczasowe metody śledztwa zawodziły, pojawiała się nowa szansa i możliwości wykorzystania tak zwanych śladów psychologicznych, jakie pozostawiali sprawcy, nawet ci najbardziej uważni i przewidujący. Psycholog David Canter bardzo szczegółowo przeanalizował każdą ze zbrodni kolejowych morderców. Przygotował profil psychologiczny nieznanych sprawców. Zebrał wszystkie dostępne informacje. Napaści dokonywano wieczorami na stacjach kolei lub metra albo w ich pobliżu. Sprawcy wybierali na ofiarę młode kobiety i nastolatki. W co najmniej 3 przypadkach poza gwałtem dokonali morderstwa. Canter, jak mówiłam, specjalizował się w profilowaniu geograficznym, biorąc bardzo poważnie pod uwagę lokalizację miejsc zbrodni i ich oddalenie od siebie. Naniósł poszczególne punkty na mapę. Zauważył, że pierwszych napaści dokonywano dość chaotycznie, korzystając z okazji bezbronności ofiar oraz poruszając się po prawdopodobnie dobrze sobie znanej okolicy, zapewne blisko miejsca zamieszkania napastników. Stopniowo jednak przestępcy zaczęli planować na zimno kolejne ataki. Rozważnie dobierali czas i miejsce napaści, by oddalić od siebie podejrzenia i wyeliminować ryzyko, że na danym obszarze ktoś mógłby ich rozpoznać.
Kanter typował, że kolejowi gwałciciele i mordercy mogli być żonaci, ale byli bezdzietni. Świadczyło o tym zachowanie wobec młodszych ofiar. Nie unikali rozmowy z nimi. Być może wykonywali zawód niewymagający posiadania wyższego wykształcenia, co nie oznaczało, że nie byli to ludzie inteligentni. Wiek był w miarę znany. Świadkowie szacowali wiek sprawców na około 20 kilka lat. Musieli już mieć coś na sumieniu. Rozkręcali się, ale wyglądało na to, że to nie były ich pierwsze zbrodnie. Kolejowi gwałciciele na co dzień byli przemocowi wobec kobiet i raczej nie okazywali zbyt przyjaznej strony osobowości w relacjach międzyludzkich. Gdy policja bezskutecznie poszukiwała morderców, Duffy i Mulcahy działali dalej bezkarnie, razem i w pojedynkę, chociaż dzięki profilowi Kantera zwrócono uwagę na tego pierwszego, jak już mówiłam, który wcześniej trafił na listę podejrzanych. Duffy mieszkał w Kilburn, blisko miejsc, gdzie dokonano pierwszych napaści. Policja wiedziała, że raz groził żonie nożem i zgwałcił ją w okresie, gdy byli w separacji. Był niski, mierzył 163 cm wzrostu. Czuł się nieatrakcyjny z powodu śladów trądziku na twarzy. Trenował sztuki walki, kolekcjonował broń związaną z kung fu. Zabierał swoim ofiarom pamiątki. Były nimi klucze. W swojej kolekcji miał ich 33. Duffy ostatecznie wpadł, gdy zaczął atakować ofiary samodzielnie. Aresztowano go 26 listopada 1986 roku, niemal na gorącym uczynku. Śledził kobietę w parku. Dokładne śledztwo i przeszukania ujawniły przedmioty, które łączyły go z zabójstwem holenderskiej nastolatki. Zidentyfikowały go także ofiary, które przeżyły napad. Śledczy zebrali dowody, dzięki którym można go było oskarżyć o 3 morderstwa i kilka gwałtów. Został przesłuchany, następnie usłyszał formalne zarzuty. Wciąż ukrywał swojego wspólnika. Mulcahy, potencjalny podejrzany, znów został wypuszczony. Nie było żadnych dowodów, czy chociaż poszlak, poza znajomością z Duffym, łączących go ze zbrodniami. W lutym 1988 roku odbył się proces. Duffy został skazany za 2 morderstwa i 4 gwałty. Uwolniono go od zarzutu zabójstwa Ann Locke. Ciało znaleziono długo po jej śmierci. Wszystkie dowody kryminalistyczne uległy zniszczeniu. Duffy został skazany na karę 30 lat więzienia. Minister spraw wewnętrznych przedłużył ją do dożywocia. Duffy nie składał apelacji. Publicznie żałował swoich czynów. Wyrok uważał za właściwy.
Kanter w swoim profilu nieznanego sprawcy okazał się bardzo skuteczny. 13 z 17 jego obserwacji okazało się słuszne w odniesieniu do Duffy'ego. Dzięki pracy psychologa z Surrey profilowanie kryminalne zostało oficjalnie uznane przez brytyjską policję za jedną z metod wspomagających działanie śledczych. Duffy za więziennymi murami okazał się wylewniejszy, chociaż dopiero po ładnych paru latach. Wyjawił, że rzeczywiście nie działał sam, jednak wciąż chronił swojego wspólnika. Les Boland, młody oficer policji, kontynuował śledztwo od marca 1995 roku. Złożył wizytę Duffy'emu, który zgodził się z nim porozmawiać. Panowie spotkali się kilka razy. Duffy poprosił o pomoc psychologiczną, której udzielono mu dzięki wstawiennictwu Bolenda. W czerwcu 1998 roku skazaniec zgodził się złożyć wyczerpujące i prawdziwe wyjaśnienia. Przesłuchań nie przeprowadzono na wszelki wypadek w więzieniu, by Duffy nie uchodził za donosiciela. Zabrano go na tydzień na posterunek policji w Hertfordshire. Zarówno Boland, jak i Duffy prowadzili rozmowę tak, by starczało im czasu na oglądanie Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Przesłuchania nagrano. Duffy przyznał się do kilku innych gwałtów, o które go dotąd nie podejrzewano. Dzięki podsuwaniu mu opisów innych zbrodni przypominał sobie coraz więcej. W końcu wyznał, że dokonywał napadów na kobiety wraz ze swoim przyjacielem, Davidem Mulcahy'm. Złożył wyczerpujące wyjaśnienia. Przyznał się do wszystkich zbrodni, jakie popełnił. Opisał morderstwo dokonane na Ann Locke. Powiedział coś bardzo zaskakującego. Słynna piosenka Michaela Jacksona, Thriller, była wyzwalaczem. Puszczali ją sobie głośno z taśmy magnetofonowej w samochodzie przed każdym z ataków. Taśmę odnaleziono później w domu Mulcahy'ego. Gdy natrafili na potencjalną ofiarę, jeździli za nią samochodem, słuchając przeboju Jacksona. Obaj mężczyźni śpiewali na głos w aucie i nakręcali się przed popełnieniem zbrodni. Czuli narastające napięcie i potrzebę jego rozładowania poprzez przemoc i zdominowanie niczego niepodejrzewającej, nieznanej im dziewczynki lub kobiety. John Duffy opowiedział szczegółowo, jak wyglądał ich modus operandi, jak podchodzili ofiary, obezwładniali je i kontrolowali. Mówił jasno, spokojnie, rzeczowo. Z czasem ich doświadczenie przeradzało się w morderczy profesjonalizm.
Gdy przesłuchania się zakończyły, postawiono mu zarzuty 17 gwałtów i spisku w celu gwałtu. Przyznał się do wszystkiego. O zabójstwo Ann Locke nie można było go oskarżyć, bo już raz zwolniono go z odpowiedzialności za ten czyn. Oskarżono go za to o jej zgwałcenie. W marcu 1999 roku przed sądem Old Bailey wyznał wszystkie swoje winy. Mulcahy, w tamtym czasie seryjny morderca i gwałciciel, który żył spokojnie jako mąż i ojciec 5 dzieci, w końcu został wzięty pod policyjną lupę. Miał na koncie pobicie swojego syna, za które został skazany. Otrzymał wyrok w zawieszeniu. Zanim policja podjęła zdecydowane kroki, śledzono go przez kilka miesięcy. Został aresztowany w lutym 1999 roku. Teraz testy DNA potwierdziły, że dokonywał zbrodni wraz z Duffym. W jego domu znaleziono inne dowody łączące go ze zbrodniami. Mulcahy milczał jak grób. Niczego nie chciał powiedzieć policji. Jego proces rozpoczął się w Old Bailey 11 września 2000 roku. By uniemożliwić detektywowi Bolandowi zeznawanie, obrońcy Mulcahy'ego oskarżyli policjanta o spisek mający na celu nakłonienie Duffy'ego do składania fałszywych zeznań przeciwko swojemu koledze. Sam Duffy pojawił się w sądzie jako świadek oskarżenia. Przez 14 dni składał zeznania. Okazało się, że głównym motorem morderczego duetu był Mulcahy. On pierwszy wpadł na pomysł zabijania. Gwałt to było za mało, by zaspokoić się seksualnie. Arogancki, bezczelny wobec świadków, wszystkiemu zaprzeczał podczas rozpraw. Przerzucił winę w całości na Duffy'ego, który rzekomo kłamał. Według oskarżonego jego DNA zostało podłożone specjalnie przez policję. Inne dowody kryminalistyczne również. Skazano go za 3 morderstwa i 7 gwałtów w lutym 2001 roku. Wyrok brzmiał 3 razy dożywocie. Warunkowe zwolnienie po minimum 30 latach w przypadku morderstwa i 24 latach w przypadku każdego z gwałtów. Ostatecznie odebrano mu prawo do warunkowego zwolnienia. Duffy tymczasem został skazany dodatkowo na 12 lat za każdy z ujawnionych gwałtów. Żaden z nich nigdy nie wyjdzie na wolność. Powstała strona internetowa należąca prawnie do Davida Mulcahy'ego, na której widnieje stwierdzenie, że jest niewinny i liczy na uniewinniający go proces. Na jego miejscu nie miałabym złudzeń co do zmiany jego sytuacji. Nikt go nie uwolni.
Mulcahy pozostaje za kratami więzienia w East Yorkshire, natomiast Duffy odbywa karę w więzieniu Frankland w hrabstwie Durham. Oczywiście przy okazji nowych wyjaśnień Duffy'ego policja brytyjska przebadała po raz kolejny gwałty i morderstwa, których dokonano w latach 80. i które nie zostały rozwiązane. Istnieje podejrzenie, że sprawcy mają na koncie razem i osobno znacznie więcej przestępstw. Zachęcano ofiary gwałtów do zgłaszania się, jeśli któraś z nich rozpoznała w Duffym lub jego kumplu swojego oprawcę. Jak dotąd nie postawiono im dodatkowych zarzutów. David Canter jest obecnie guru profilowania kryminalnego. Ma swoich gorliwych wyznawców wśród polskich profilerów. Są nimi m.in. Adam Straszewicz, specjalizujący się w badaniu stalkingu, i Łukasz Wroński, polski spec od seryjnych morderców. Badania potwierdziły słuszność przypuszczeń Cantera w odniesieniu do sprawców, którzy popełnili co najmniej 5 przestępstw. Psycholog stworzył program komputerowy Dragnet, który służy do wskazywania potencjalnego miejsca zamieszkania seryjnego przestępcy. Życzę Wam i sobie, by thrillery przydarzały nam się jedynie w popkulturze. Niech piszą je tacy autorzy jak Bret Easton Ellis, nie oszczędzając naszej wyobraźni i wrażliwości. Jednak niech oszczędzą nam życie ci, którzy marzą o dokonywaniu prawdziwych zbrodni, głodni dreszczyku emocji. Do usłyszenia. Renata. Postscriptum. Mam nadzieję, że nie słuchacie mnie teraz w pociągu, ani na stacji kolejowej.